Odebraliśmy klucze do naszego wymarzonego mieszkania. Dobra, chodźcie, pokażę Wam, jak to mniej więcej będzie wyglądało. W całym mieszkaniu będzie mikrocement. Czy ktoś z Was też ma? Polecacie? Tu będzie salon, wrzucam Wam whisky. Tu będzie jadalnia, wielki stół, o którym zawsze marzyłam. Zobaczcie, jakie piękne okna. Są dwa przepiękne tarasy po dwóch stronach mieszkania, ale jeszcze nie zaprojektowane. Tu za mną będzie łazienka, będzie prysznic, będzie wolno stojąca wanna, a widzicie te kafle przy prysznicu, petarda. A zobaczcie, jakie wszędzie są wysokie drzwi. Tu zapraszam Was do naszej sypialni, gdzie łóżko będzie tak ogromne, że zajmie nam chyba cały pokój. A tu, jak widać, rozwaliliśmy ścianę, tam miał być kibelek, zamiast kibelka będzie garderoba. Ach, nie wiem, jak ja się pomieszczę ze swoimi rzeczami. Tu miała być ogromna garderoba, ale zaszłam w słonie.
Więc zamiast niej będzie przepiękny pokój Franka, pod którego zmieniliśmy cały plan mieszkania. A jakie wasze życiowe plany zmieniły wasze dzieci? Dajcie znać w komentarzach.